Witajcie. To jak to jest w końcu z tym refluksem i zgagą? Czy należy odkwaszać żołądek, czy go zakwaszać? Jeżeli jesteście ciekawi, oglądajcie dalej. Być może spotykaliście się na przykład z filmami na YouTubie albo z poradami, które są pozornie przeciwstawne do siebie. No bo na przykład inhibitory pompy protonowej mają za zadanie redukcję tego kwasu żołądkowego, wydzielania, więc w związku z tym również poleca się często dietę, która jest niskokwasowa, która po prostu będzie nie powodowała zwiększonego wydzielania tego kwasu żołądkowego. Natomiast część osób, na przykład na YouTubie, zaleca wręcz przeciwne działanie, czyli na przykład picie octu jabłkowego, jedzenie kiszonek, czyli sugeruje, że trzeba ten żołądek zakwaszać. Kto ma rację? Otóż obie strony, tylko w zależności od sytuacji. Otóż rzecz w tym, że jeżeli zalecamy komuś z góry dietę niskokwasową lub też kwasową, czyli że zakwaszenie żołądka, popełniamy podstawowy błąd związany z tym, że nie uwzględniamy stanu pacjenta, ponieważ część osób cierpi na nadkwaśność, czyli nadkwasotę, a część na niedokwaśność, czyli ma problemy z niskim poziomem kwasu żołądkowego. Więc to, co zauważyłem, większość diet, w zasadzie wszystkie prawdopodobnie, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, nie uwzględniają tego drugiego stanu, czyli niskiego poziomu kwasu żołądkowego. Natomiast jeżeli jesteście zainteresowani taką dietą, która uwzględnia tą sytuację i podpowie Wam, w jaki sposób można sprawdzić wiarygodnie, jaka dieta jest odpowiednia dla nas, to polecam serdecznie moją nową książkę. Książka ta zawiera przydatne informacje odnośnie tego, w jaki sposób rozpoznać, nawet bez specjalistycznych badań, w jakim kierunku powinna iść nasza dieta, oraz oferuje potrawy oraz produkty dostosowane właśnie do konkretnej przypadłości. Link widzicie teraz na ekranie. Zapraszam oraz zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam.